Hej, cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Plants vs Zombies Fusion. Akurat mi telefon kurwa zadzwonił. Jak długo tego nie nagrywałem? Ile tu rzeczy się pozmieniało? Wszystko jakby to jest inne. Z tyłu mamy jakąś plażę z dupy. Wcześniej tego nie było.
A komu to potrzebne?
Pozwoliłem sobie na przejście 7 leveli, albo 6. Wracamy do tej serii i wracamy z niczym tak naprawdę. Ostatnio kiedy Fusion się pojawiło na kanale, to się odpierdala. Ostatnio kiedy Fusion się pojawiło na kanale, to wiecie, co to było w ogóle? To było 8 miesięcy temu. Ej, kurwa, tu jest ten. I strzela chłop, kurna. Dobra, mamy tego. Tyle minęło, że ja już wszystko zapomniałem o tym modzie. Więc jeśli będę słabiakiem, to was najmocniej przepraszam. Gramy na Veteran Mode. Nie wiem, czy to jest ciężkie. Ja pamiętam, że jak ja grałem ten jakiś czas temu,
O Boże.
to ja się mega męczyłem na niektórych poziomach. Przysięgam, ja chyba ostatni raz ten poziom przechodzę. Oj, bardzo. Poziomy dachowe to były niezły bullshit. No kurde, co to mamy? On jest opóźniony. Już mamy Ice Pea. Mordy, nad Ice Pea nie mam. Wracamy też z angielską wersją, bo wcześniej graliśmy na Chinolach.
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
Dobra. No, czosnek. Co jest? Ej, takiego tu nie widziałem chyba, taki nowiutki. On jest połączony chyba z tym, z chili pepper. To ciekawe, co on robi. Cholera. Dobra, jest z tego. Icy. Czy on żyje? Szlak. Czekaj, to jest ten, srebrny. Ja bym na niego mógł użyć tej złotej fasoli chyba, ale jej nie mam. Slow-mo. Gdy nie grałem, to zrobiłem właśnie wyzwanie, żeby odblokować tego gnojka. On jest jakiś dobry. Taki chillerski odcinek dzisiaj będzie. O, czosnek się połączył z kapustą. Ej, co tu się odpierdnicza? Ty, dobra. Trójka. Nie dzieje się zbyt dobrze. <laughs> Jesteśmy dopiero na jakimś 7. poziomie, a ja już jestem rozpierniczany. Dobra, Chompera połączę z czymś. Tutaj dam, opatrz na to. Normalnie jak w tym. Jak powrót do przyszłości. Nie. Nie w jakim filmie tak się robiło. Nie mam pojęcia. Dobra, spoko. Powinno pójść easy. Dobra, na dole mnie rżną trochę, ale dobra, wybuchnie chyba. Dobra, wybuchnął. Ale ten gościu, co strzela, to jest niezbyt fajne.
What the fuck?
O cholera, to nie jest ostatnia fala. Na dole nic nie mam. Oh my god. Dobra, dobra, zajebiście. Idealnie się tu postawił ten walnut. Dobra, mordo. Coś takiego robimy. I z niego robimy to. O nie, tu jest ten, dobra. Zjedz go. Super, ej, kurde, tu jest dobry ten. O, tu zrobimy tak. Tam na dole jest lekka sraka. O kurde, jakiś tego, kujący. W PvZ 2 był taki Endurian normalnie. Ty, ale to nie wystarczy. Muszę zrobić, o właśnie to. Co tam, Bela, chcesz się przywitać z widzami? Dobra, Bela, chodź tu.
Pamiętacie, jak była mała? Wielka już jest. No co? Po co tu przyszłaś? Już? Możesz iść? O, na stół mi wchodzi, pa. Co się dzieje? Odcinka nie można w spokoju nagrywać. W pierwszej minucie już Bella mi wchodzi na biurko. Już. Ale lecimy dalej, bo tu się dzieje... Okej. Na górze się dzieje totalny rozdol, a ja nie mam sunflowera nawet. Stary. O, ja mam przecież go, ja mogę go przesunąć. Fuck. I on tu wybucha. Nie, dobra, to ja nie wiem, co ja mam zrobić. Dobra, stawiam go tutaj. Sunflower, zajebiście. Fuck. Nie, dobra, w jestem. Ej, przecież mogę zrobić tak. Jest, dobra, zajebiście, mamy to. Nie, dobra, kolejny strzelacz, ja jestem znowu w pizie. Tutaj też zdychają. Czemu to jest takie ciężkie? Nie, dobra, tracę kosiarkę już na 100%. Kurna mać. Przysięgam, że grałem poza nagrywkami, to o wiele lepiej mi szło. Ej, dobra, patrzcie na to. Nauczyłem się tego na YouTube Shorts. Patrzcie na to. Dobra, to było chujowe. Zrobimy takie bomboklaty. To by nic nie dało. Mogę z chomperem ich połączyć? Nie mogę. Ajajaj, nie, no kurwa. Czemu ja przegrywam pierwszy level? Dobra, przydasz się tutaj bardziej. Fuck. Nie, to by nic nie dało.
I tak by nic nie dało i tak.
Czemu jak jest włączone nagrywanie, to jestem kurwa głupi? Przysięgam, że jak grałem to samemu poza nagraniami, to to szło tak łatwo. A teraz? Co to ma być w ogóle? Kurwa, prezentu nie wziąłem, tak samo jak ty rok temu nigdy nie brałem. Dobra, ta gra jednak jest taka fajna, jak pamiętam. Nie to, że ją dobrze pamiętałem. Ej, dobra, farmię słońce. Nic nie przyjdzie chyba teraz. Bo oni mi dają miejsce, żeby farmić słońce. I ja sobie postawię normalnie całą defensywę, pana to. Co ja zrobiłem? Wow. Ty dobra, bo ja się trochę pogubiłem. To miałem zrobić, okej. Nie no, rozjebali mi Sunflowera. <laughs> Czemu oni to zrobili? Dobra, i porobię te mega OP, kurde, te chompery. Jeszcze zrobiłem tego, jakiegoś mega OP. Taki podwójny cherry. Nie wiem, co to za gówno, ale... Dobra, teraz mnie nie rozwalam, to jest niemożliwe. Cherry Bomber. Ta seria właśnie będzie się różniła od poprzedniej, bo w tej rzeczywiście coś będę próbował ogarniać. W tamtej grałem na szczerze. Wszystko było losowe. Patrzcie, takiego odblokowałem. Jak go zrobić? Panato, dobra, bierzemy Peashootera. Dajemy go z tym. O, dzięki. I dajemy go z tym. O, jest Cherry Shooter. Mamy Cherry Shootera. Czy on wybucha? Jego strzały wybuchają? Jego mogę połączyć z nimi? Nie mogę. Muszę jeszcze jakieś tego podblokowywać. Ale Cherry Shooter wybucha. Okej, to jest mega OP. Ty, czemu nic nie słyszę w słuchawkach? Pyk. Właśnie, to jest OP mega. Czemu ja tego wcześniej nie robiłem? Ale czemu słuchawek nie słyszę? Jakaś pepper normalnie. Gwiazdeczka.
Oni wszyscy naraz zniknęli, what the fuck? Ej, ten cherry shooter jest mega dobry, szczerze. Kurwa. Dobra, jeden level tyle przechodzić to jest patologia. Co to jest? Boże święty. Szczerze, ten veteran mode może się okazać zbyt ciężki. What the fuck? Mordeczki dacie radę? No, to pamiętam. Czy ja coś jeszcze tutaj mogę śmiesznego zrobić? O kurde, co to jest? <laughs> Blower chyba? O, i chomper na tym, nice. Ja w pvz Fusion po prostu uwielbiam ten prezent. To jest cudowne. Coś te wiaderka, nie wiem, wypadają? O, są wiaderka. Jakoś tych wiaderek nie zwracam uwagi za bardzo. Kurde, ale to mi tak szybko znika. Może nie wiem, jak ja bym grał bez tego przyspieszenia, to by mega wolno było. O, super, kernel pult. Trzeba te peashootery ulepszyć, bo ja zaraz się... Aj, zaraz się zesram. Przerywam ten film, żeby nadać bardzo ważny komunikat. Jest już 7. minuta filmu, a ty jeszcze nie zostawiłeś lajka, no gościu. Jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z pvz Fusion, musicie zostawić 800 lajków. To jest rozkaz. Nie żartuję. Nie no, te wiadra trochę useless są. Huge wave idzie. Nie, dobra, te wiadra to bez sensu są zupełnie. No, co ja mam z nimi robić?
Ja bym jeszcze nasrał na środku.
Hypno. Dobra, może być hypno. Dobra, kernela sobie połączymy. O, watermelon wyszedł. No było co to jest? What the fuck? A, no i zajebiście się kurwa nacieszyłem. Kaktusik. Okej. Okej. To musi mieć jakieś nowe, nowe fuzje kaktusik, dawaj. No to już było. To było mega dziwne, pamiętam, bo to się... O kurwa, co się odwala. Dobra, bomboklaty robimy. Pyk, cyk. Tralala. Tyle było z zombiaków, no. Easy, szczerze poziom. Chodzimy do 9. Trochę było pograne, to teraz można pogadać. I kurwa, tęskniłem za tym szczerze, ja pierdolę. Jak ja długo nie nagrywałem żadnego filmu. O nie, dobra, to poczeka. Jest zombie, który mnie gnębi przez całe moje życie. O, dobra, przyfarciło się fajnie. Ten pole vaulter zombie. Ale nienawidzę go. Chomper. Nie no, już myślałem, że mi tego sunflowera, nie, dobra. Chciałem nagrać Fusion, żeby sobie pogadać, a Fusion wygląda mniej więcej w taki sposób. Tutaj nie ma gadania, tu trzeba być skupionym ciągle. Tu sobie nie spędzisz miło czasu. Tutaj musisz patrzeć, co się dzieje na ekranie. Dobra, zrobić po prostu sunflowerów dużo. Uzupełnić peashootery o gatlingi. Będzie git, będzie git. Jakiś losowy prezent wpieprzyć. O, mega, no. Doniczka mi się na coś przyda, no nie chuj. Ten zombie tam jest, o fuck. Dobra, zróbmy z niego coś specjalnego. Hypno, o dobra, i pa. Mam więcej hypno, ale tutaj jest niedobrze. Pał. Dobra, git. Tutaj zapanowana, tutaj nie mamy kontroli, ale tam na dole. O fuck. O zajebiście, kurwa. Dawaj mi słońce. Dawaj mi słońce, na dole jest taka sraka. Oh my god, dobra, te slow-mo jest takie wolne. Nie, to się wolnie się nie da podnieść tego? <coughs> O nie. Nie stać mnie. Masz tam.
Ja pierniczę. Zajebiście jest. Nie, on ciągle żyje. Dobra, pod jego stopami. A tu nic nie da, fuck. No tu jeszcze się zrobili. W Pumpkin Spice Latte. Nie. Pumpkin Spice Latte weszli. Hell no. Dawajcie mi... Czemu te cherry bomby? Nie, dobra, to tutaj robimy pyk. Zajebiście żyjemy. Na razie żyjemy. Tu zrobimy tak. Na dole co się dzieje? Na dole ciągle mi wpiernicza tego ziemniaka. Fuck. Połączmy go z czymś, będzie miał więcej... Co to jest? <laughs> Co to jest? Co to jest za gówno? Okej. To jest posrane, co tu się dzieje. Nie no. pvz fusion, co nie? Ja pierdolę. Jeszcze tam coś było nowego i mi go zjedli. Nie, wpierdzielili mi kosiarki, ale gnoje. Ale gnoje parszywe. Nie no, nie wierzę w to. Dobra, ty dasz sobie radę tam na dole chyba. Nie, on damage'a nie dostaje. Helna, tego zabić nie mogę, muszę użyć cherry bomby. Aj, przyszedł ten. Nie no, to jest po prostu absolutne kino, co tu się dzieje. Oh my god. On go wpierdolił? No to pograne. I szczerze, te pvz fusion mógłbym nagrywać, jakbym najpierw nagrywał gameplay, a potem nagrywał do niego głosówkę. Bo jeśli mam gadać jednocześnie i... O, ale zajebisty. I se kurwa przechodzić i gadać, to to jest nie do zrobienia, szczerze. Nie do zrobienia. Tak długo, widzowie, nie było odcinka na kanale, że ja mam tematy, które wydarzyły się w wakacje jeszcze do tego, do skomentowania na filmie. Z Halloween, z wakacji, ja cię kręcę, serio. Nawet nie wiem, czy zaraz cokolwiek powiem w tym odcinku, bo ja na siłkę lecę za chwilę, za jakieś 15 minut, więc no. Przyszedłem z suplementami i podsumowując, Fusion to jest mod taki, przy którym tryhardujesz. Nie ma tak, że sobie siedzisz, dobrze się bawisz. Nie. Musisz się skupić po prostu, bo to nie jest to tamto jakby. Tu jest tak najebane tych zombie i wszystkie mają takie mechaniki posrane. Ten gościu, co dala tymi cherry bombami. Przecież to jest jakiś przechój, no. Jak masz go powstrzymać? No, muszę zrobić armię tych walnutów jebanych tych. No i teraz ten biegnie, no ja nic nie mam. Nice, no. To nic nie da. To by nic nie dało. To by nic nie dało. No nie no. To jest po prostu hit kina i kinematografii, wszystkiego. To jest po prostu najlepszy mod pvz fusion jakby. Co to jest? <laughs> Co to jest? No no. Ja muszę zrobić jeszcze tą armię tych cherry bombowych chujów tych. Tu jest deficyt słońca. To jest taki deficyt słońca. To jest absolutne kino, naprawdę. Dobra, zróbmy coś takiego. Co to jest? What the fuck, ale fajne. A tu na dole mnie właśnie grzmocą.
No rzecz kurwa, wy robicie, chłopaczki. Chłopaczki, co wy odpierdziele? Te Chompzilla muszę porobić wszędzie. Chompzilla. Ale ten jest zajebisty, ten na górze. On jest mocny. Dobra, właśnie dobrze jakbym miał więcej takich lodowych gnojów. No bo to, kurde, to kieruje grę. Super, ej, dobra, to zaczyna dobrze. O nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Jest, dobra. Ale widzieliście ten perfect timing? Okej, dobra, to było mega mocne, szczerze. Super, super, genialnie. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Na środku jest lekka lipa, ale to się naprawi. Więcej słoneczników bym potrzebował, bo za chwilę będzie sraczka jakaś z tymi słonecznikami, coś czuję. No nie! Nie zauważyłem, no. Dawaj mi kasę. Ty śmieciu. Nie, on zniszczył cherry bombę! Nie, on teraz mnie niszczy na dole. Ale śmiecie, ale śmiecie, nie. Ale śmiecie, ale śmiecie. Fuck! Fuck! 9. level! Nie, dobra, to jest totalne gówno. To jest nienormalne. Difficulty free. Jakbym miał dużo czasu, widzowie, to ja bym tą serię nagrał po swojemu, co nie? Czyli to najpierw bym przeszedł i potem skomentował. To byłoby fajne, bo faktycznie skilla bym miał więcej i bym przechodził te poziomy, a jak ja tu tak siedzę, gadam, no to nie, no to przecież to będzie chujo. Kami. No nie, no naprawdę mi za kusiarkę. Ile on ma HP, że go zwykły groszek nie zdejmuje? Ja... Nie no, ja widziałem ostatnio komentarz, że brakuje jakiemuś widzowi tego, że się cierpię. No zajebiście, widzu. Szczury to jest niewyobrażalne. No i na środku mnie dymają, no. Na środku jestem dymany przez te zombiaki. Tutaj muszę coś śmiesznego zrobić. No to nie jest śmieszne, no. Masz kład. <laughs> Ale śmiesznie, dobra. To zajebiście wygląda akurat. Będę miał po dwa wybuchające gatlingi. Ale już nawet nie zauważyłem. Ja nie mam tego sunflowera już. Oni mi te sunflowery dymają na potęgę, serio, stary. No i teraz nie, teraz przyjdzie i mnie z gazetą ten dziad. Nie ma go. Pyk, dobra. I teraz wybuchać będzie wszystko. Splash damage, pięknie no. Ale i tak trzeba zabezpieczać te tyły i te wszystko. No to nie może tak być po prostu. No, muszę tych więcej ziemniaków puszczać. Muszę... W każdej linii będę miał ziemniaka gotowego. I jak coś, to go połączę po prostu. A teraz sunflowery lecimy. Nie, bo to nie ma sensu, naprawdę. Gdzie są te chuj z gazetą, no? O! Dawaj. Nie mam tu zombiaka. Czy ty jesteś poważny? Nie. Dobra, robimy tak. Też tak może być. Ale akurat tu zrobiłem walnuta. Jaki debil ze mnie. Tolnata, dobra, mam tolnata. Czy jest z gazetą?
Tu jest chyba większa obstawa potrzebna. <clears throat> Tutaj trzeba myśleć, widzowie. To nie jest tak, że ty sobie przychodzisz i grasz. Nie, tutaj patrzysz się, co się dzieje. O, genialnie. Nie, nie chcę tego. To więcej szkodzi niż się przydaje. Czy gdzieś jest ten skurczybyk? Nie ma nigdzie. No to nam się ładnie trafiło, szczerze. Dobra, nie wiem, pyk. Ale ich rozje... O nie! Nie, on tam idzie, on tam idzie, on tam idzie, nie. Ale nie mam nic na niego. Super, nie mam absolutnie nic na niego. On się wkurzy zaraz. O, jest, dobra. Tutaj. Zajebiście, dobra, mamy go. Jak on znowu przyjdzie, to ja się chyba Użyjmy prezentu jakoś losowo, żeby dostać minę ziemniaczaną, mega. Znowu idzie fala kolejna, to jest takie tempo. Wybuchli. Okej, dobra, tutaj się dzieje niezły. Czemu w tej linii nie mam nic? O, idealnie, super. Nie ma tu nic? Nie ma tu nic, żadnego nie ma. Wszyscy wybuchają. Nie no, jest cudownie po prostu. Okej. Wszystko pod kontrolą. Cudownie. Nie no, podjazdu nie mają. Tu się dzieje to, co się ma dziać. Wola nieba się dzieje. Na trójce mieć po prostu rękę i jest git. Dobra, na górze jest, widzę. To od razu bomboklaty robimy, pyk. Nie ma nikogo już. Dobra, została ostatnia. Przygotować się i będzie git. Jest tu gdzieś? O, jest tutaj. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck. A dobra, rozjęliśmy go. Super, super, genialnie. Jest, mamy to, 9. poziom. I jesteśmy na levelach nocnych. O, zagraliśmy chyba 3 levele. Dosyć mało. Napiszcie w komentarzach koniecznie, czy zmniejszamy poziom trudności, żeby progres był szybszy i żebyśmy szybciej robili ciekawe rzeczy. Zostawcie lajka, jeśli chcecie więcej Fusion. Dobijcie komentarzy dużo i jeśli będzie 800 lajków, to lecimy dalej z Fusion. Jeśli nie dobijecie 800, to kończymy po jednym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, widzowie. Siema.